Patrol na lewy, bo to jest dwóch takich żulów pijanych, siedzi na ulicy i się drapną.
Czy to jest u pana na pojeździe, czy poza pojazdem?
Poza pojazdem oni na pewni siedzą na środku ulicy, nie? Także i tutaj się walają po prostu.
Pijoki gdzieś siedzą. Pijoki. I żule. Witam Was czwartek. 147, brygada pierwsza, jedziemy na Tesco w celu włączenia się na wyżej wymienioną linię i brygadę. Bus 2294. Ale pojedziemy chyba sobie rdestową. To będzie szybciej po prostu, według mnie. Chociaż może tam jeszcze nie ma tragedii, ale jednak ja jadę rdestową, bo jest pewniejsza. Idziemy. Tu może nie widać koreczka, ale zaraz może gdzieś tam się pojawić za horyzontem i będzie lipa. 343, 358 odjazd na Karwiny. Z Karwin w kierunku Gdyni. Oczywiście dodatki dzisiaj. Także tak. Widzę, że jeden miesiąc dodatki, inny miesiąc brygady. Co? Aha, jadą sobie, jadą. O, dziękuję pani. BMW nas puściła. Dziurska. Także mamy półtora kółka. Jedziemy z Tesco do Gdyni, z powrotem i do Gdyni. I potem z dworca na węzeł Cegielskiej.
I tam wóz pozostaje w godzinach międzyszczytowych. I potem bierze go kierowca zmiany popołudniowej i robi nim linię 140. Tam brygada chyba 14. 17, przepraszam, brygada 17. 17 to jest chyba po 109, co pora rano jeździ. No. A ja po południu 13, minutę przed 13, znowu z bazy biorę wóz i 160 brygada 12. 160 brygada 12 z Kaczych Buków na Wiczlino działki, na żądanie. Na Wiczlinie działki się włączam i jadę do dworca. Ostatnimi czasy na tej brygadzie na 160 12 jeździ Volvo 2089. No ciekawe, czy się dzisiaj trafi? Zapewne się dowiecie. Chociaż na bazie go teraz rano jakoś tak nie rzucił mi się w oczy. Nie widziałem. Może stał na hali. Może się wczoraj zepsuł. Tego nie wiemy, się dowiemy. Zobaczymy. Czasami mam takie szczęście i tam człowiek, no chciałby się przejechać troszkę, powspominać starszym wozem. Takim, których już prawie nie ma. Znaczy już się koreczek tutaj tworzy, to od Kameliowej. Puścimy kolegę ze 181, niech jedzie. Też dodatek. Po południu on ma 171. Też w zasadzie wóz przypisany do tego dodatku. 2299. 2043 też zaczął jeździć częściej, więcej. Podmalowany. Odświeżony. Jeździ. Rano 121 najczęściej. Można go złapać. I tam chyba jeszcze coś jest, ale nie wiem co dokładnie, już nie pamiętam. Crystal Bus, można zajrzeć.
Także tak o. Na 160 tu mamy też chyba 3 kółka pełne.
6 zł wisisz.
Z działek na dworzec i potem chyba dwa kółka normalnie na Polanki. I potem ostatnie na Kaczebuki. No zobaczymy, jak się trafi Volvo, to że się coś tam nagra, wrzuci. Chociażby dlatego, że właśnie dlatego Wolwiaczka. A że nagrałem wariant z dworca na Kaczebuki, no to nagrał wtedy tutaj wyjazd z Kaczebuków, włączenie na Wiślińskiej i dojazd do dworca. Zobaczymy, jak to będzie. No ale to mówię, się trafi Volvo. Może jakiś stary manik. No tak też jak jeszcze jeździły Mercedes, zanim przyszły nowe wozy, jeździły Mercedesy jeszcze te stare. Tam Jelcedesy, jak to woli. I z 2 lata na nie do końca ich dni. No to nie trafiłem na nie, no może nie 2 lata, ale półtora roku. To już tak naprawdę. Raz rzadko wyjeżdżały, a dwa no zostały 3 sztuki i się po prostu na nie nie trafiło. No i trudno. Mówię pod koniec tej, bo tak to jest, nagrań pełno z nimi, więc ale już taką kamerką szerokokątną się po prostu nie udało. Nie udało się ich nagrać większym kątem. No tak z Google patrzyłem sobie w Google Maps, jak to jest szybciej nawigację. Pokazywała, że Rdestową jest dużo szybciej niż tam Chwaszczyńską, bo tak pokazywała, no. Także lepiej chyba jechać tędy i spokojniej niż tam się czarować. Tu jednak trochę ludzi więcej też jedzie w prawo, to na tym czerwonym tak nie stoją. Jest ta zielona strzałka, więc jadą sobie w prawo i <clears throat> bo też dużo ludzi omija po prostu Chwaszczyńską tędy jadą. Więc tak to jest. Zielone, więc może zdążymy. Nie zdążymy, to na strzałce pojedziemy, a tam po prostu jak się stanie na czerwonym, to się stoi. I tyle. Dobra, to już nie będziemy kolegę czekać, on już sobie radzi sam. Chyba da se radę. <laughs> No 147 dawno nie miałem, a teraz jeszcze, ale nie mamy wariantu przez Chwarzno-Polanki, więc jedziemy normalnie tutaj przez Staniszewskiego. Czym pamiętam, żeby skręcić tam w Kwiatkowskiej, Staniszewskiego, Zaruskiego, tamte rewiry. Ścichnij tam usterka, już się błędy pokazują, już głupieje. Podjadę go, zgaszę, to mu przejdzie. Ten. Tak, człowiek 140. Tę linię ma najczęściej. Czy miał przynajmniej tak ostatnio, raz drugi, trzeci. 147 trzeba pamiętać, że skręca tam przez te osiedle. Więc żebym się nie zakręcił. Musiałbym wtedy na rondzie na Polanki, Chwarzno Polanki zawrócić. Z powrotem na trasę. Aha, ciekawe, czy jest nieczynny przystanek ten. No, do około 7 miał być nieczynny przystanek Chwarzno Apollina. Ta pętla, wjazd na pętlę w kierunku Gdyni, bo tam jest jakaś budowa, przebudowa jakiejś tam sieci, nie wiem, kanalizację czy coś robią i tam wjazd będzie utrudniony, więc ma być przystanek zastępczy wzdłuż Chwarznieńskiej. Że komunikat jakiś pójdzie, jak nie, to się albo człowiek zapyta, albo się człowiek zapyta. Dobra, mamy 5 minut. Luzik. Ops. No. Dotykowe cuda.
Karwiny Tesco.
Dobra. 6:53. Według rozkładu to jest przewidziane na 5 minut ten dojazd, no ale to jest nierealne. 6:58. Ale jest to nierealne, dobra.
Jasiu, podaj mi godzinę i miejsce. Godzina pracy. Najlepiej by było, bo muszę w centrum
Otwarty buspas kontra buspas, zobaczymy,
21 to jeszcze zdążę, wiesz,
ilu mistrzów będziemy wyprzedzać. Czyli lewy pas jest teraz
Tak będzie.
pod prąd.
Jedzie jakiś mistrz. Lewym. Co ludzie mają w głowie? Chyba tylko mają głowę niektórzy, żeby im do środka nie napadało. No, kobita oczywiście. No, korki są. 8, 2, 4, 4 tutaj między szczytami chyba sobie stoi. Potem na 181 na popołudniową brygadę wyjeżdża. Korki na Chwarznieńskiej, korki na Wiczlińskiej, tutaj już w lesie. Szczyt. A że szczyt się zaczyna później niż kiedyś. Zobaczymy teraz z powrotem, jak będziemy jechać. 10 minut. Miałem tylko 8 minut w plecy tutaj, więc... Ale tam słyszę, że inne autobusy 140, nie 140 mają dużo. Po 20 minut nawet przy dworcu. No bo cała Chwarznieńska tam od właśnie Polanki, czy tu od tej strony, jak my jeździmy od przystanku Bryla. Też korek, bo wszyscy jeżdżą samochodami. Mają zrobioną komunikację, co 5 minut mają odjazd 140, 160, 147. Mimo to ludzie i tak jeżdżą samochodami. No bo no tak, no co, no w autobusie też w korku stoi, no jakoś te korki jednak robi, tak? No nie autobusy jednak. A mówię, można już, limit jest zwiększony, nie trzeba się ściskać. Chociaż ludzie i tak widzę, że jak się nie znają, to jeden obok drugiego nie siada. Często jeszcze torby odpoczywają na tych siedzeniach. Także nie czytają, nie patrzą, nie wiem. Jakiś problem. A wielu ludzi jeździ tymi samochodami do pracy, więc mają widocznie gdzieś. Okej. To tak. Zobaczymy jeszcze teraz, jaki będzie koreczek.
Dworzec Główny PKP. Przystanek końcowy.
I dobra. Jedziemy na węzeł Cegielski. Wóz odstawić na pętlę i przerwa. Dzisiaj widziałem Volvo na porannym dodatku na 161 2089, także kto wie, może trafimy właśnie na popołudniowy, tak jak mówiłem wcześniej. Poranek. Tu trochę w plecy byliśmy 3 minuty, więc no trudno. Tak to bywa. Nie było źle, już korków nie było w tą stronę, także poluzowało się. Zielona strzałka, jadę cały czas, także. Ja muszę na lewy, bo w lewo. Ulicę Śląską jedziemy, także. Co ja mówiłem wcześniej, że dzisiaj czy będzie pętla Apollina otwarta, ale to już wczoraj była zamknięta, mi się po prostu popieprzyły dni. Najpierw mówię, że czwartek, potem miałem na myśli środę, a wczoraj była ta pętla zamknięta, więc przystanek jest parę metrów za pętlą. Za tym domkiem takim, co stoi przy Chwarznieńskiej i I tyle. Tu się gęsto zrobiło. Widzicie? Coś gadają. Dobra. A jeszcze lewym, bo tu prawy widzę się trochę zamula. A, bo tu opróżniają śmietniki. Tego blokują prawy pas, dobra. No i ustawiamy się na pętli, na zakręcie. Na łuku. Tam chyba jest już filmik, jak się ustawiałem tam. Chyba 22:16 to był wóz. Już przygotujemy zmiennikowi na popołudnie. Rozkład, o, 147, 17. 13:12 wyjeżdża, jedzie do dworca i tam się włącza. No co jest? Do Anielki. I po południu 160, 12. Zobaczymy, jak to będzie. Czerwone. No, 4 minutki w plecy. No, ale nic na to nie poradzimy. Się nazjeżdżało. No właśnie. Blokują tam ten wjazd, to miejsce, gdzie ja mam stawać. Tu to samo.
I co teraz? No jak ja mam przejechać? Tak podjeżdżałem pod ten przystanek, ja nie wiem. Ogólna masakra. I teraz ten tutaj stoi, 182, na moim miejscu. Tak naprawdę. O! Dobra, już kolega odjeżdża. Jorgnął się, że coś nie tak. 9:53.
Pojazd klimatyzowany, proszę o nieotwieranie okien.
No widzę, trochę nas tu dużo, pętla coraz mniejsza. To się muszę przykleić. No niestety, tu gryfy też przeróżne stoją. Rezerwy. O, skręcimy trochę do krawężnika. W razie Niemca. Zresztą to nie powinien. Dobra. Okej, tyle.